Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej zapowiedzi meczów Wisły Kraków. Tym razem mecz oczywiście z Podbeskidziem Bielsko-Biała. Mecz, który będzie miał wiele, że tak powiem, ciekawych momentów, myślę, ponieważ myślę, że sportowo ten mecz może oddać, ale też atmosfera będzie, myślę naprawdę genialna, bo ma być komplet i też nasi Wiślacy mają się tam zjawić w licznej obsadzie, także tutaj to też na pewno będzie pozytywnie wpływało na to spotkanie. Ale przede wszystkim jest to mecz też w takim aspekcie sportowym, że no i Podbeskidzie o coś walczy, no i Wisła również. Także no, o ile Podbeskidzie walczy o baraże, chociaż no, ta droga jest dla nich bardzo, bardzo ciężka, ponieważ no, przegrali ostatni mecz z Zagłębiem Sosnowiec po takim dosyć zwariowanym meczu, gdzie były dwie czerwone kartki po jednej dla każdych z zespołów. Do tego doszedł jeszcze fakt, że nawet ta Arka Gdynia im trochę zagraża, także może się zdać tak, że Podbeskidzie po prostu nie awansuje nawet do baraży. Także tutaj, no więc na pewno będą bardzo zmotywowani w tym spotkaniu, by wygrać. No Wisła, no to już w ogóle, no Wisła musi wygrać w każdym ze spotkań i trochę też musimy liczyć na rywali, żeby tutaj, co by nie mówić, no żeby awansować tutaj bezpośrednio, no bo baraże już mamy, to już jest ten plan minimum, który mówiliśmy, został osiągnięty. Też no pytanie, jak Wisła Kraków poradzi sobie w tym meczu bez Luisa Fernandeza, ponieważ no jest to ważny punkt naszej drużyny, no nie ma go w tej chwili, no bo wiadomo, pauzuje za kartki. Wraca Igor Łasicki, to na pewno dobra informacja. Wracają również piłkarze tacy jak Wulnet Basza, też no wrócił ostatnio Sapała, także on też się może przydać. Dobrze zaprezentował się Dawid Szot czy Momo Cissé, szczególnie no tutaj z wyróżnieniem Dawida Szota, więc powiedzmy, że ta sytuacja nie wygląda tak źle, ale na pewno też różowo nie wygląda, także tutaj na pewno no, ciekawe, czy uda się tutaj Luisa Fernandeza zastąpić, no w tym głowa między innymi Radosława Sobolewskiego. Jakbym miał mówić, no spodziewam się tutaj raczej wielu bramek i myślę, że takie 3-2 dla Wisły Kraków, myślę, taki wynik bym stawiał. No liczę na to, że Wisła jednak wygra w tym spotkaniu i to ona przypisze sobie 3 punkty. Ja jestem w ogóle zdania, że ten mecz jest dla Wisły taki, że jeżeli Wisła wygra ten mecz, to wygra kolejne dwa i awansuje bezpośrednio, bo myślę, że na przykład taki Ruch może stracić punkty.
Choć, bo inaczej, prędzej Ruch niż ŁKS, prawda? No bo jednak ciężko mi sobie wyobrazić, żeby ŁKS zaliczył dwie wpadki, tak? Więc jakby no wydaje mi się, że tutaj no prędzej jak już no to Ruch Chorzów, ale nawet jeżeli się nie uda awansować bezpośrednio, no to jakby w barażach będziemy też w bardzo dobrej sytuacji, no będziemy prawdopodobnie wtedy startować z trzeciego miejsca, które po prostu no, uprawnia nas do gry na R22, więc to jest też pozytyw tej całej sytuacji. No i przede wszystkim no, grasz teoretycznie na początku z łatwiejszym rywalem, tak? Więc myślę, że to dla Wisły byłoby też w jakiś tam sposób w miarę wygodne. Ale dobrze, przejdźmy sobie do zespołu Podbeskidzia, który już kiedyś analizowałem, on się jakoś tak bardzo mocno nie zmienił, ale warto wskazać tutaj kilku piłkarzy, no między innymi Kamil Biliński, nasz Krzysztof Drzazga, który w ostatnim meczu <laughs> właśnie z Podbeskidziem w Krakowie nas bardzo ukarał, no bo tak to byśmy mieli <laughs> 2 punkty więcej, jakby nie było. Również jest Artur Vitelli, obrońca. Rodriguez, Julio Rodriguez, który podobno właśnie nie będzie do dyspozycji trenera, więc jakby tutaj to jest pozytyw tej całej sytuacji. No jest Tomasz Jodłowiec, no jest wielu, wielu piłkarzy, których można, jest na przykład Bonifacio, który naprawdę jest to piłkarz o naprawdę dobrej technice, jak na obrońcę i który naprawdę no, potrafi rozgrywać, dobrze wygląda w tych pojedynkach też typowo defensywnych, także naprawdę jego również bym się obawiał, ale generalnie myślę, że tutaj Wisła Kraków ma tą kadrę mimo wszystko troszkę lepszą, jeśli chodzi o wyniki, jakie zostały osiągane przez zespół Górali, tak można tutaj to określić. No to ostatni mecz już wspominałem, przegrana z Zagłębiem 1-0, remis z Górnikiem Łęczna 3-3, remis z Niecieczą, przegrana z ŁKS-em, wysoka wygrana z Chojniczanką 4-1, remis z Ruchem Chorzów, remis również ze Stalą Rzeszów i myślę, że to tyle, jeśli tak chodzi o takie ostatnie wyniki. No można jeszcze powiedzieć, że zremisowali z Puszczą 1-1. Tak, to no, mało jest faktycznie, trzeba sobie jasno powiedzieć, że w ostatnich meczach mało punktowali. No i może to jest właśnie efekt tego, że są na miejscu ósmym, gromadzą 43 punkty. No Wisła ma no, odpowiednio więcej, bo 54 punkty, więc tu przewaga jest, no to nie jest mecz za 6 punktów, ale jest to mecz bardzo ważny dla Wisły Kraków, by po prostu wygrać i przybliżyć się tym samym do awansu bezpośredniego. Także cóż, no tyle o Podbeskidziu. Zajmijmy się teraz Wisłą Kraków. Słuchajcie, no już mówiliśmy tutaj o aspekcie Luisa Fernandeza. Być może, że... Znaczy inaczej, ciężko sobie wyobrazić, znaczy ja powiedziałem, że to będzie taki szalony mecz, ale oczywiście może być zupełnie, zupełnie inaczej, bo prawda też o Podbeskidziu jest taka, co może grać na korzyść Wisły Kraków i na niekorzyść, że to jest bardzo nierówny zespół. To jest zespół, który może zagrać świetne zawody, że naprawdę no, nie pozostawia złudzeń rywalowi, a to jest czasem taki zespół, który kompletnie nie istnieje na boisku, który wygląda słabo i myślę, że no, ciężko sobie wyobrazić, myślę, że akurat Podbeskidzie będzie zmotywowane i tutaj spodziewałbym się trudniejszego meczu i no, czuć coś takiego, że no, kibice się obawiają. Ja sam jestem taki dosyć rozdarty, jeśli chodzi o to spotkanie, więc ważne jest to, by nie popełniać błędów, by no, też uważam, że defensywa nie będzie aż tak klejona, bo wraca Igor Łasicki, dobrze się zaprezentował Dawid Szot, także można mieć naprawdę dobre zdanie o tym spotkaniu. Też wspominałem o Momo Cissé, uważam, że to też będzie dobre rozwiązanie, na pewno lepsze niż Mateusz Młyński, bo wiemy, że raczej Mula nie będzie do dyspozycji trenera. Także oby tutaj wszystko się dobrze dla Wisły Kraków zakończyło. Na pewno powiedziałem, no to na pewno będzie trudne spotkanie i Wisła no musi zagrać, no musi stwarzać sobie sytuację, musi wykorzystywać tę sytuację, bo z tym był ostatnio problem w meczu z Termalicą. To jest właśnie to jest to, nad czym trzeba się skupić. Myślę, że Radosław Sobolewski, no nie ukrywajmy, też będzie brakować Luisa Fernandeza. Jednak to jest piłkarz, który potrafi regulować tempo gry, który potrafi właśnie tą piłkę w odpowiedni sposób przytrzymać, przyspieszyć grę. Właśnie to jest ta regulacja tempa Luisa Fernandeza. No jest to piłkarz, który potrafi jednym zagraniem zrobić różnicę, jedną akcją zmienić losy spotkania. Naprawdę, no to jest piłkarz, można powiedzieć, wielowymiarowy. No jest przymierzany podobno między innymi do Legii Warszawa i do jeszcze jednego klubu. Ale myślę, że on na to nie pójdzie. Myślę, że Luis Fernandez będzie miał dużo lepsze oferty. I uważam, że jeżeli Wisła Kraków awansuje do Ekstraklasy, to będzie chciał walczyć z Wisłą Kraków o jak najwyższe laury niż z Legią, gdzie wiadomo jaka jest Legia, różnie może być, to jest też klub specyficzny, że on generalnie Jak gra słabo, to by się nagle nie łapał do kadry. W Wiśle jednak ma pewne miejsce i też wydaje mi się, że Luis akurat to czuje i wydaje mi się, że akurat Kraków trochę bardziej mu się podoba niż Warszawa. No tak jak tak patrzę po jego wypowiedziach, czy to też myślę, że no wiadomo, że w Legii pewnie mógłby liczyć na troszkę lepszą pensję, chociaż w Wiśle nie zarabia wcale mało. Ale no zobaczymy, jak to wszystko jeszcze się potoczy. Ja akurat tutaj w tej sytuacji jestem optymistą. Ale wracając do tego meczu, no słuchajcie, no wierzę w to, że uda się zastąpić Luisa Fernandeza. Pewnie na jego pozycji zagra Kacper Duda, Rodado zagra na tej swojej pozycji i zagra też pewnie Momo Cissé na skrzydle. No bo jak Mateusz Młyński przegrywa z nim rywalizację, to myślę, że akurat Sobolewski nie postawi na niego, na Młyńskiego akurat w tak ważnym spotkaniu. Więc myślę, że tak to będzie wyglądało. To też może się udać, bo Kacper Duda ma tego pasa, potrafi podać, potrafi wypatrzeć swojego kolegę z zespołu, także myślę, że tutaj to też może zadziałać i ta ofensywa wcale tak bardzo nie ucierpi, bo wiadomo, no, że to ciężko będzie zastąpić Luisa, bo jak powiedziałem, no to jest piłkarz, nie ukrywajmy, wielowymiarowy i on potrafi też powalczyć w obronie, potrafi no, wiele rzeczy potrafi, więc jakby tutaj wiadomo, że jego brak będzie odczuwalny. Wraca też Basza, więc teoretycznie gdyby tam, no ale jest Sapała, jest Basza, wiadomo, ten środek pola Bekeme, Tachi pewnie tam zagra na pozycji właśnie też środkowego pomocnika defensywnego. No wielu, wielu by chciało, żeby spróbować go na środku obrony, ale powiem wam, że on na środku obrony wygląda jeszcze gorzej, tak prawdę powiedziawszy. Więc ja uważam, że lepiej jak on będzie grał jednak na tym środkowym pomocniku defensywnym na ten moment. Na ten moment może się to zmienić. Dobra, tyle o tym spotkaniu. Piszcie swoje typy na ten mecz, jak ten mecz może wyglądać w komentarzach. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych materiałach.